Kiedy ostatnio ze 100-procentową lekkością oddychałeś pełną piersią? Kiedy bez odwlekania, a z chęcią przystępowałeś do realizacji zadań? Kiedy czułeś wewnętrzną harmonię bez jakiegokolwiek niepokoju, który próbowałby ci to zakłócić? Kiedy, nie licząc specjalnych okazji, doświadczałeś nastroju, który na skali do 10 oceniłbyś na dziesiątkę? Ludzie boją się zadawać sobie takie pytania, bo mogą być niekomfortowe, ale monitorowanie swojego stanu pozwala ustalić, czy wszystko jest w porządku. To ważne, jak sprawdzanie ilości paliwa przed wyruszeniem w podróż. Zwłaszcza gdy zmierzamy do konkretnych celów, a nie tylko dryfujemy przez życie, błądząc w chaosie, zagubieni, marnujący czas. Co udaremnia nasze wysiłki na rzecz pokrzepiających odpowiedzi na zadane pytania? Nazwijmy te czynniki dla efektu wielkimi przeciwnościami, bo niezależnie od tego, co nam dolega, mogą ten stan powodować, podtrzymywać lub pogłębiać. Tak czy inaczej, wskazane jest, aby stawić im czoła i je zniwelować lub przynajmniej okiełznać. Wielkie przeciwności, wyjęte spod naszej kontroli, rosną w siłę, rozbestwiają się do granic możliwości i zalęgają w naszym życiu na stałe. Im prędzej przestaniemy je karmić, tym szybciej przestaną nas męczyć, na nas żerować. Wielkie przeciwności karmią się naszą harmonią. Kiedy jesteśmy przebodźcowani, zasiadają do stołu. Z ekstazą obserwują, jak przytłacza nas ilość równolegle prowadzonych zadań, liczba projektów, w które jednocześnie jesteśmy zaangażowani, lawina bodźców, które trafiają w nas z mediów społecznościowych, rozmaitych aplikacji na telefonach oraz z otoczenia. Kiedy przygniata nas gigantyczny ciężar przebodźcowania, dosłownie brakuje nam tchu, coraz trudniej nam się skoncentrować, zadbać o własne potrzeby i pielęgnować harmonię, aby wzrastała.
W końcu zostaje nam już jej tak niewiele, że stajemy się kłębkami nerwów. Chodzimy rozdrażnieni lub wręcz wściekli. Nasz umysł protestuje, chce rozpocząć strajk, więc skłania nas do odwlekania. Żąda, abyśmy prokrastynowali nawet to, co ważne. Lekarstwem na przebodźcowanie jest umiar doznawania, czyli coś w rodzaju zdrowej diety informacyjnej. Łagodniejemy, kiedy nie musimy być szorstcy, więc wskazana jest życzliwa troska o spokój wewnętrzny i stanie na straży oszczędnej dozy bodźców, które w nas trafiają. Minimalizm może nam pomóc, a branie na siebie nadmiaru wrażeń oraz wyzwań stanowi raczej rodzaj autosabotażu. Wielkie przeciwności karmią się morderczym tempem. Chcą, abyśmy żyli w biegu, galopowali do celów jak szaleni. Zapomina się niekiedy, że życie jest dla nas, a nie człowiek dla życia, dla pracy. W efekcie zdarza się, że nie nadążamy za przeżyciami, których doświadczamy. Nie udaje się nam przetrawić tego, czego zaznaliśmy, nie mówiąc już o tym, że w pośpiechu nie sposób delektować się urokiem doznania. Receptą na ten rozgorączkowany stan ducha może być praktyka uważności lub inna forma medytacji. Chwila trwa, a uważność jest naszym uczestnictwem. Stanowi miarę tego, ile w doświadczenie inwestujemy obecności, w jakim stopniu przyswajamy jej szeroko pojmowaną treść. Nie należy stale działać na najwyższych obrotach, bo wtedy łatwo o zatarcie silnika. Tymczasem doznanie w stylu slow motion pozwala znajdować szczególną przyjemność w powolnym smakowaniu chwili. Nie przewijajmy życia, jakby chodziło o możliwie najszybsze dotarcie do finału. Wielkie przeciwności karmią się postawą uniżenia i nadmiernego przejęcia. Chcą, abyśmy ulegali innym oraz godzili się na zbyt wiele, znosili aż nadto, dźwigali cudze bolączki, żyli stale przejęci, zmartwieni, jakbyśmy cierpiętniczo nieśli ciężar za wszystkich.
Zajmowanie umysłu tym, na co nie mamy realnego wpływu, jest czynnością obfitującą emocjonalnym bólem. Ta patologiczna hiperodpowiedzialność stanowi formę samoudręczenia. To rodzaj fabryki stresu, w której pracuje strach. Sposobem na to jest pokora, radykalna akceptacja i pielęgnowanie pozytywnych wibracji we własnym życiu. Nie da się doświadczać lekkości, kiedy stara się dźwigać ciężary całego świata. Wielkie przeciwności żywią się twoją niewygodą, uwielbiają twój smak, kiedy jesteś nafaszerowany dyskomfortem. Żyj tam, gdzie cię chcą lub przynajmniej zostawiają w spokoju. Opuszczaj konteksty, które są dla ciebie toksyczne. Bądź obywatelem świata, aby nie być więźniem i niewolnikiem własnego kraju. Dawaj nie więcej niż bierzesz. Warunkiem wewnętrznej harmonii jest symetria między otrzymywaniem i obdarzaniem. Miej swoje zasady, ale też własne standardy, oczekiwania. Przede wszystkim pamiętaj, że nie dostaniesz od życia tego, o co nigdy aktywnie nie upomnisz się. Może nie wystarczy ci czasu i sił na zmianę świata jako całości, ale własny świat możesz budować po swojemu. Urządzaj swoją rzeczywistość, bo nikt cię nie wyręczy, ani ty nie wyręczysz nikogo, jeśli będzie chciał żyć na wysypisku tego, co w życiu bezwartościowe.